Wyobraź sobie nocną ciszę w sercu Watykanu, gdzie trzy cienie przesuwają się po starożytnych marmurowych posadzkach bogato zdobionej komnaty. Jest godzina 3 nad ranem, a papież Leon XIV stoi przy oknie, jego sylwetka ledwo zarysowana na tle ciemności. Szeptem mówi, że prawda była ukrywana zbyt długo. Jeden z kardynałów odczuwa napięcie w powietrzu, a papież, ukształtowany przez dekady pracy misyjnej w najbiedniejszych regionach Peru, patrzy zdecydowanie w przyszłość. Już jutro świat zrozumie, że sprawa nie dotyczy tylko przejrzystości finansowej, lecz samej duszy Kościoła. Pomóż nam dotrzeć do większej liczby osób, kliknij subskrypcję, polub ten film i zostaw komentarz, skąd nas oglądasz. Pierścień papieski na jego palcu wciąż wydaje się ciężki, mimo że minęły 3 miesiące od objęcia urzędu. Leon, wcześniej Robert Francis Prevost, przesuwa kciukiem po pierścieniu, studiując raporty finansowe rozłożone przy przyćmionym świetle prywatnego gabinetu. Poza murami Watykanu Rzym śpi pod gwiazdami, nieświadomy burzy, która gotuje się wewnątrz dawnych murów. Liczby nie kłamią. Miliony funduszy Kościoła znikają w gąszczu kont, przepływając do prywatnych przedsięwzięć daleko odbiegających od misji Kościoła. Leon opiera się o krzesło. Wspomnienia z życia w Chicago i z lat spędzonych w peruwiańskich slumsach powracają. Nie przyjął tego urzędu po to, by podtrzymywać skorumpowane tradycje. Za jego plecami kardynał Vincenzo Rossi porusza się niespokojnie. Papież odwraca wzrok, jego oczy pełne determinacji. Nie przyszedł tutaj, by bronić tajemnic Kościoła, lecz by służyć prawdzie. Wstaje, a jego sylwetka wypełnia gabinet. Jutro rozpocznę audyt każdy departament, każde konto, bez wyjątków. Kościół potrzebuje sług prawdy, a nie obrońców sekretów. Cień przesunął się po zdobionej marmurowej posadzce. Od czasu Soboru Watykańskiego II mówiono o reformach, ale zmiany przychodzą powoli, gdy starsza gwardia nadal utrzymuje władzę. Leon przeszedł do niewielkiego stolika, na którym stał prosty drewniany krucyfiks. Ten kościół zbudowany jest na ofierze i służbie, a nie na tajemnicach i samozachowaniu. Moim celem jest przywrócenie tej prawdziwej podstawy. Kardynał Rossi wstał, wygładzając drżące ręce sutanny. Wasza świątobliwość, musicie rozważyć zamieszanie, jakie to może wywołać. Oczy Leona stwardniały. Liczę na to. Kardynał Rossi pospiesznym krokiem przemierzał korytarz Pałacu Apostolskiego, telefon przy uchu. Wie, szepnął cicho, spoglądając na starożytne freski, jakby mogły słuchać. Amerykański papież rozpoczyna jutro pełny audyt. Jego kroki odbijały się echem od marmuru, gdzie przemierzał korytarz. Głos po drugiej stronie był spokojny, prawie lekceważący. Mieliśmy do czynienia z reformatorami wcześniej. Franciszek próbował podobnych działań. Rossi spojrzał przez ramię, obniżając głos jeszcze bardziej. Nie takiego jak ten.
Ma poparcie młodszych kardynałów. Działa metodycznie, nie impulsywnie i już powołał niezależną komisję z biegłymi rewidentami z trzech krajów. Zatrzymał się przy oknie z widokiem na plac Świętego Piotra, skąpany w świetle księżyca. Jest więcej. Przegląda wszystkie nominacje z ostatniej dekady. Wszystkie. Linia zamilkła. Rossi słyszał własne bicie serca w tej ciszy. W końcu głos powrócił, już nieobojętny. Aktywujmy nasze kontakty medialne, rozpocznijmy narrację, że destabilizuje tradycję Kościoła. Podkreślmy jego amerykańskie pochodzenie, zasugerujmy, że wprowadza korporacyjne metody do świętego zarządzania. A dokumenty w archiwum, rejestry transferów. Odpowiedź była zimna i precyzyjna. Upewnijcie się, że nigdzie nie trafią w jego ręce. Chroniliśmy interesy Kościoła przez wieki. Jeden papież tego nie zmieni. Rossi wsunął telefon do kieszeni, nie zauważając siostry Mai Concetti czającej się za rogiem. Jej twarz była poważna, gdy ściskała w dłoniach swój tablet. 70-latek, siostra Maja Conetta, która przez ponad 20 lat służyła w sekretariacie stanu, stała nieruchomo, niemal nie oddychając, gdy zatrzymała nagranie. Modernizacja systemów cyfrowych Watykanu w zeszłym roku ujawniła nieoczekiwane luki bezpieczeństwa, które odkryła już miesiące wcześniej, lecz nigdzie o nich nie zgłosiła. Spojrzała na tablet, upewniając się, że cały zapis rozmowy został uchwycony. Zdecydowanymi krokami ruszyła w stronę apartamentów papieskich, a jej proste czarne buty niemal nie wydawały dźwięku, gdy przemierzała starożytne korytarze. Ciężar informacji, które nosiła, ciążył jej sumieniu, a poranek nad Rzymem przyniósł delikatne światło, gdy siostra Maja Conetta została wprowadzona do prywatnej kaplicy papieża Leona przez jego osobistego sekretarza. Papież klęczał w modlitwie, jego wysoka sylwetka pochylona w geście pokory przed niewielkim ołtarzem. Promienie słońca wpadały przez witraże, malując kolorowe wzory na kamiennej posadzce. Siostra stała w ciszy, obserwując jego pełną koncentrację i skupienie. Po kilku minutach papież zrobił znak krzyża i powoli wstał. Wasza świątobliwość, wyszeptała, gdy się odwrócił. Mam coś, co musicie usłyszeć. Leo wskazał prosty drewniany fotel obok siebie. Proszę, siostro. Jego oczy były łagodne, lecz zmęczone, a cień odpowiedzialności za urząd papieski był wyraźnie widoczny. Siostra Maja usiadła, lekko drżącymi dłońmi odblokowała tablet. Wczoraj wracałam z archiwum, gdzie podsłuchałam rozmowę kardynała Rossiego. Nacisnęła przycisk odtwarzania, obserwując twarz Leona, gdzie nagranie się rozpoczęło. Papież słuchał uważnie, jego wyraz twarzy pozostawał spokojny, poza lekkim napięciem wokół oczu. Kiedy nagranie się zakończyło, przez długi moment milczał, dłonie złożone na kolanach. Kto jeszcze wie o tym? Zapytał w końcu, głosem spokojnym i wyważonym. Nikt, Ojcze Święty. Przyszłam bezpośrednio do was po porannej modlitwie. Leon kiwnął głową, wciąż przetwarzając znaczenie przekazanych informacji, świadomy ciężaru odpowiedzialności, jaka na nim spoczywa. Jeśli chcesz, mogę teraz przygotować jeszcze dłuższą i bardziej rozbudowaną wersję tego fragmentu, nadając mu dodatkową dramaturgię i wprowadzenie, które jeszcze mocniej przyciągnie uwagę słuchacza. Chcesz, żebym to zrobił? Od miesiąca niewielki zespół przygotowywał plany awaryjne. Zidentyfikowaliśmy 7 kluczowych departamentów, w których koncentruje się opór. Dziś wprowadzamy naszych ludzi do każdego z nich. Papież otworzył teczkę, ukazując szczegółowe schematy organizacyjne oraz nazwiska odpowiedzialnych osób. Były tam sekretariat stanu, administracja majątku apostolskiego, Urząd Informacji Finansowej oraz 4 kolejne jednostki. Kardynał Wong patrzył z niepokojem, analizując dokumenty. To sytuacja bez precedensu. Reakcja będzie natychmiastowa. Konserwatywne media, darczyńcy, a nawet część wiernych może postrzegać te działania jako zamęt, a nie oczyszczenie. Leo podniósł rękę, przerywając mu. Chrystus nie wzywał nas do bezpieczeństwa, Franciszku, lecz do wierności. Kościół przetrwał cesarzy, najazdy i schizmy. Przetrwa również tę duchową odnowę. Papież przeszedł do mapy Watykanu zawieszonej na ścianie. Do południa zaufani audytorzy zajmą stanowiska w każdym departamencie. Do wieczora zabezpieczymy cyfrowe archiwa, a jutro rano przemówię do kolegium kardynałów. Arcybiskup Kimani wymienił spojrzenia z kardynałem Wongiem. A jeśli napotkają fizyczny opór, jeśli dokumenty zostaną zniszczone, zanim je zabezpieczymy? Zapytał Leo. Twarz jego wyrażała pełną determinację. Skopiowaliśmy najważniejsze pliki w ciągu ostatnich tygodni, a siostra Maja nie była jedyną osobą, która słuchała. Ta operacja była w toku od mojego drugiego tygodnia pontyfikatu. Tego samego popołudnia nagłówki eksplodowały w mediach katolickich. Papież Leo XIV ogłasza niespodziewaną restrukturyzację urzędów watykańskich. Amerykański papież wprowadza korporacyjne metody zarządzania, zaskakując watykańskich insiderów. Czystka w kurii. Leo usuwa kluczowych urzędników bez ostrzeżenia. W Pałacu Apostolskim Leo obserwował rozwój wydarzeń na swoim tablecie. Powiadomienia napływały z całego świata. Biskupi prosili o wyjaśnienia, dziennikarze chcieli komentarzy, wierni wyrażali zarówno zaniepokojenie, jak i poparcie. Jego rzeczniczka prasowa weszła pośpiesznie, trzymając tablet niczym tarczę. Wasza świątobliwość, włoskie media nazywają to czystką. Konserwatywne amerykańskie źródła twierdzą, że demontuje pan tradycyjne struktury.
Zaskakująco wspierająco wypowiada się prasa europejska, nazywając to długo oczekiwanym porządkiem. Leo odłożył tablet, przetarł skronie. A jak to nazwiemy? Odnowa zgodna z pierwotną wizją Soboru Watykańskiego II, odpowiedziała, czytając przygotowane oświadczenie. Powrót do przejrzystości i odpowiedzialności w służbie prawdziwej misji Kościoła stał się nieunikniony. Papież Leo skinął głową z aprobatą, wstając, by spojrzeć przez okno na plac Świętego Piotra poniżej, gdzie tłumy turystów poruszały się beztrosko, nieświadome dramatycznych zmian zachodzących za murami Watykanu. Prawda często wydaje się radykalna dla tych, którzy przyzwyczaili się do kompromisu i wygodnego status quo. Telefon papieża zawibrował, sygnalizując wiadomość od kardynała Rossiego, proszącego o pilne spotkanie. W ciągu ostatnich godzin wpływy kardynałów zostały znacznie ograniczone, ale Rossi nadal zachowywał swój tytularny autorytet. Leo wpisał krótką odpowiedź. 15 minut w moim gabinecie. Odkładając telefon, zwrócił się do swojej sekretarki. Teraz przekonamy się, jak głęboko sięga opór wobec zmian. Ile osób naprawdę wierzy w stary system, a ilu tylko udawało, że podąża za nim. Sekretarka zawahała się w drzwiach, wyrażając wyraźne zaniepokojenie w oczach. Czy jesteś pewien tej drogi, wasza świątobliwość? Siły sprzeciwiające się tobie są potężne. Wiele osób ma głębokie powiązania z bogatymi darczyńcami, liderami politycznymi i mediami. Wyraz twarzy Leo stwardniał, a w jego spojrzeniu dało się odczytać lata pracy misyjnej w najtrudniejszych regionach Peru. Nie ma tu większej siły niż ta, która mnie wezwała. Służymy prawdzie, niewygodzie, przejrzystości, nie tradycji dla samej tradycji. Kardynał Rossi wszedł do gabinetu papieża, poruszając się z wyuczonym spokojem człowieka przyzwyczajonego do władzy i wpływów. Jego czerwona obszyta telare była nienagannie utrzymana, a zewnętrzna opanowana postura nie zdradzała porannych wydarzeń. Wasza świątobliwość, rozpoczął bez wstępów, stojąc, aż Leo wskazał mu krzesło naprzeciwko biurka. Twoje dzisiejsze działania wywołały poważne zaniepokojenie wśród wielu wiernych sług Kościoła. Ustalane przez wieki procedury zostały zignorowane bez konsultacji. Leo pozostał siedzieć, jego prosty biały talar kontrastował z bardziej ozdobnym strojem Rossiego. Proszę, Vincenzo, zrezygnujmy z dyplomatycznych zwrotów. Jesteś tutaj, ponieważ straciłeś kontrolę nad kontami, które nie zostały odpowiednio ujawnione. Kontami, które powinny wspierać naszą misję, a zamiast tego finansowały luksusowe nieruchomości i prywatne przedsięwzięcia. Kolor opuścił twarz Rossiego, a starannie utrzymywana maska zaczęła pękać. Nie wiem, co ci powiedziano, ale mamy dowody transferów. Przerwał Leo głosem spokojnym, lecz stanowczym. Korporacje w Luksemburgu i Liechtensteinie, nieruchomości w Londonie Knightsbridge i nowojorskim Upper East Side, a nawet nagrania twoich rozmów dotyczących ukrywania dokumentów przede mną. Papież lekko się pochylił. Teraz masz wybór.
Współpracuj dobrowolnie z naszymi śledczymi, ujawniając, kto jeszcze jest zaangażowany, lub zmierz się z publicznym dochodzeniem, które ujawni całą prawdę. Opanowanie Rossiego całkowicie pękło, ręce zacisnął na podłokietnikach krzesła. Ryzykowałby skandal wobec wiernych i podważyłby zaufanie do kierownictwa Kościoła. Leo pochylił się do przodu, jego spojrzenie było przenikliwe i pełne determinacji. Skandal już istnieje, Vincenzo. Moim zadaniem jest jedynie rzucić światło na sprawę, aby mogło nastąpić oczyszczenie i uzdrowienie. Ciemność ukrywa, światło oczyszcza. Wstał, powoli przemierzając przestrzeń przy swoim biurku, aby znaleźć się bliżej kardynała. Ten kościół nie potrzebuje złotem zdobionych tajemnic, Vincenzo. Potrzebuje prawdy, jawnej i przejrzystej. Wierni zasługują na przywódców, którzy wcielają wartości Ewangelii, a nie na tych, którzy ją wykorzystują dla własnych korzyści. Rossi uniósł wzrok. Rozpacz powoli zastępowała jego zwykle wyrachowaną maskę. Czego ode mnie oczekujesz? Głos Leo złagodniał nieco, ale nadal był stanowczy. Prawdy, nazwisk, dokumentacji i pełnej współpracy z niezależną komisją. Kardynał zawahał się, po czym powoli skinął głową. Będę potrzebował ochrony. Otrzymasz ją, zapewnił Leo, ale najpierw spowiedź. Prawdziwa spowiedź, Vincenzo. Nie tylko przede mną, ale przed Bogiem. Wieczór zapadał nad Watykanem, gdzie papież spotkał się z nowo powołaną komisją nadzorczą w sali Bello Unie. Renesansowe freski przedstawiały mapy Włoch, jakby same obserwowały przebieg historycznych decyzji. Przy stole zebrało się 5 kardynałów, 3 biskupów oraz 4 ekspertów świeckich. Specjaliści do spraw finansów z Włoch, Ghany i Singapuru analizowali sytuację w napiętej, skoncentrowanej atmosferze. To, co odkryliśmy w zaledwie 8 godzin, jest niepokojące, raportowała Sofia Renzi, włoska specjalistka do spraw finansów, wcześniej zajmująca się wielkimi przypadkami korupcji w instytucjach państwowych. Na swoim tablecie wyświetliła skomplikowane diagramy, rzutując je na ekran w końcu sali. Co najmniej 240 milionów dolarów nieujawnionych środków przepływało przez konta powiązane z 3 departamentami Watykanu. Część funduszy była przekierowywana na prywatne inwestycje, luksusowe nieruchomości i konta numerowane powiązane z wieloma wpływowymi osobami. Kardynał Wong studiował przepływy finansowe z uwagą godną byłego profesora ekonomii. Wzorzec wskazuje, że te działania trwały co najmniej 12 lat, a niektóre transakcje poprzedzały obecne systemy cyfrowe. Leo uważnie słuchał, sporządzając notatki, od czasu do czasu zadając pytania wyjaśniające. Jego matematyczne wykształcenie z Villanova University okazało się nieocenione przy analizie złożonych operacji finansowych i nieruchomości. Renzi przedstawiła mapy z czerwonymi punktami w głównych miastach świata. Luksusowe nieruchomości w Londynie, Nowym Jorku, Genewie, Singapurze i Kapsztadzie, wszystkie kupione przez pośredników. Ich wartość rynkowa przekracza 180 milionów dolarów, a roczny dochód z wynajmu wynosi około 12 milionów dolarów, który nie pojawia się w oficjalnych sprawozdaniach finansowych Watykanu. Arcybiskup Kimani potrząsnął głową z niedowierzaniem. Podczas gdy w jego kraju zamykano misje charytatywne z powodu braku funduszy i ograniczano wsparcie seminariów i szpitali, pieniądze były przepływane w luksus i prywatne przedsięwzięcia. To zdrada wszystkiego, za czym stoimy, powiedział, patrząc na Leo. Leo odłożył długopis i spojrzał na wszystkich zgromadzonych przy stole. Jutro zamrozimy wszystkie konta nie wspierające bezpośrednio naszej misji. Rozpoczniemy proces likwidacji nieodpowiednich aktywów. Kiedy niektórzy krzyczą, że niszczymy Kościół, pamiętajcie, ratujemy jego duszę. Nie chodzi tu o politykę ani władzę. Chodzi o cel i powrót do naszej prawdziwej misji. Już rano rozpoczął się kontratak. Włoskie gazety publikowały anonimowe cytaty od wysokich rangą źródeł watykańskich, twierdząc, że Leo destabilizuje wielowiekową administrację. Konserwatywne strony katolickie w USA kwestionowały jego motywy, sugerując, że amerykański papież wprowadza świeckie, korporacyjne metody do świętej instytucji. Na zewnątrz Bazyliki Świętego Piotra niewielka, ale głośna grupa protestujących trzymała transparenty z napisem „Tradycja, nie transformacja, chrońmy nasze dziedzictwo”. Choć było ich mniej niż 60, otrzymali nieproporcjonalną uwagę mediów, zwłaszcza tych powiązanych z dotkniętymi departamentami. W gabinecie Leo przeglądał doniesienia medialne wraz z zespołem do spraw komunikacji, w tym specjalistami od monitoringu mediów społecznościowych, kontaktów prasowych i wewnętrznych komunikatów Watykanu. Oczekiwaliśmy tego, powiedział spokojnie, odkładając szczególnie krytyczny artykuł amerykańskiego katolickiego wydawnictwa. Teraz czas na fazę drugą. Jego szef personelu, arcybiskup Miguel Fernandez, rozdawał zapieczętowane koperty kluczowym pracownikom zgromadzonym w sali. Zawierają one konkretne zadania na następne 72 godziny. Od tego momentu komunikujemy się według ustalonych protokołów. Standardowe elektroniczne środki komunikacji zostały naruszone. Pracownicy otwierali koperty, ich twarze stawały się poważne w miarę czytania treści. Mamy 3 dni przed oficjalnym wystąpieniem do kolegium kardynałów, kontynuował Leo. 3 dni na zabezpieczenie dowodów, ustanowienie nowych systemów i przygotowanie pełnego pakietu ujawnienia dla mediów na całym świecie. Gdy zespół rozchodził się do swoich zadań, osobisty sekretarz papieża, ojciec Thomas Kelly, pozostał na miejscu. Ludzie mówią, że posunąłeś się za daleko, wasza świątobliwość, że łamiesz tradycję, wprowadzasz amerykańskie wartości korporacyjne do duchowej instytucji. Leo podszedł do okna, spoglądając na plac Świętego Piotra, gdzie pielgrzymi gromadzili się w porannym świetle, wielu nieświadomych walki toczącej się w murach Watykanu. Kościół przetrwał 2000 lat, ponieważ wiedział, kiedy zachować, a kiedy reformować. To złoto, powiedział, dotykając prostego krzyża, ma służyć ludzkości, a nie samej sobie.
Chrystus nie nakazał nam budować portfeli inwestycyjnych. Powiedział, by karmić swoje owce. Późnym popołudniem papież Leo XIV wyszedł na centralny balkon. Jego biały taler lśnił na tle starożytnych kamieni. Tysiące ludzi zebrało się poniżej, przyciągniętych plotkami o nieplanowanym wystąpieniu papieża. Tłum rósł w ciągu dnia, a media społecznościowe wzmagały oczekiwanie. Kamery zajęły miejsca, międzynarodowe sieci przerywały programy, by transmitować nieoczekiwane przemówienie. Leo czekał na ciszę, po czym przemówił wyraźnym, mocnym głosem, niosącym się po placu. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj mówię do was o prawdzie i odnowie. Zatrzymał się, patrząc prosto w kamery, które przekazywały jego słowa na cały świat. Dziś rano opublikowaliśmy pierwszy kompletny audyt finansów Watykanu w naszej nowoczesnej historii. Ta przejrzystość nie jest atakiem na tradycję, lecz powrotem do fundamentów. W tłumie rozległy się szepty, ludzie sprawdzali telefony, znajdując dokumenty już w trendach online. Leo uchwycił balustradę balkonu, kontynuując z pasją i przekonaniem. Chrystus nie budował swojego kościoła na tajemnicach i kontach offshore. Budował go na wierze widocznej w służbie najbardziej potrzebującym. Zbyt długo fundusze przeznaczone na misję były przekierowywane na luksus i władzę. Dziś to się kończy. Omówił wprowadzane reformy, niezależny nadzór, publiczne sprawozdania finansowe, likwidację niewłaściwych aktywów i przekierowanie funduszy na działalność misyjną, szczególnie w najbiedniejszych regionach świata. Bank Watykański będzie teraz publikował kwartalne raporty. Posiadłości nieruchomościowe zostaną sprawdzone pod kątem zgodności z misją, a nowa polityka etycznych inwestycji natychmiast zabrania finansowania producentów broni, branż wyzyskujących ludzi oraz niszczenia środowiska. Stary porządek został zakończony. Kardynał spojrzał jeszcze raz na swój telefon, po czym wyłączył go. Na ekranie widniała wiadomość od jednego z jego najwierniejszych sojuszników. To on. Niech Bóg nas wszystkich wspomoże. Na zewnątrz papież Leo kończył swoje przemówienie. Ta odnowa nie polega na niszczeniu, lecz na przywracaniu wartości, nie na porzuceniu tradycji, lecz na ukazaniu jej prawdziwego znaczenia. Amerykański papież w ciągu 3 dni dokonał tego, czego innym nie udało się przez dekady. Proces oczyszczenia rozpoczął się i nie było już odwrotu. Dziękujemy, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeśli historia o odważnych reformach papieża Leo XV wzbudziła wasze zainteresowanie, prosimy o kliknięcie przycisku „Lubię to”, subskrybowanie naszego kanału i podzielenie się nim z przyjaciółmi, którzy cenią poruszające opowieści o wierze i odwadze. Wasze wsparcie pozwala nam kontynuować tworzenie wartościowych treści i dzielenie się historiami, które inspirują i uczą. Jeżeli podobała Ci się ta historia o odważnych reformach papieża Leo XV i chcesz śledzić kolejne inspirujące materiały, koniecznie subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego odcinka. Pamiętajmy słowa Pisma Świętego.
Niech każdy daje według tego, co postanowił w sercu swoim, nie z przymusu ani z konieczności, bo Bóg miłuje radosnego dawcę. 2 Koryntian 9:7. Wierność, uczciwość i odwaga w służbie prawdzie to fundamenty, na których możemy budować życie pełne światła i nadziei.